Cześć i czołem w kolejnym, w kolejnych perełkach, czy w kolejnym odcinku warsztatowym. To już jest, wiecie, nazwa to już mniej ważna. Dzisiaj, a z racji tego, że wszystko tak na szybko, mało czasu, to postaramy się, postaram się uruchomić tego Philipsa. Mam nadzieję, że kwestia będzie tylko zamiany ogniw. Mam ogniwo wysokoprądowe, ja je używałem w wkrętaku i spisywało się rewelacyjnie. E, Murata, to jest chyba Sony? Tak mi się wydaje, że to będzie Sony. E, dwudziestoamperowe chyba. Zobaczymy. Znaczy, plan jest taki. Rozkręcamy to, wkładamy to, lutujemy, albo podpinamy ładowarkę, albo dorabiamy tutaj. Tutaj jest co prawda input siedem woltów i czterysta miliamperów, ale to zobaczymy. Także zakładam szybką robotę, prostą, czyli wkładamy to tu. A czy tak będzie? No, zobaczymy, zobaczymy. Ja was sobie tutaj jakoś z boku dam i lecimy z koksem. Mamy to porozkręcane. Chcę, żebyście zobaczyli to ze mną, bo jeszcze nie zaglądałem. Przy okazji tutaj ładnie widać jak... Albo i nie widać, jak to troszkę wyblakło. No. No. A, dobra. A to jeszcze trzyma. No. Dobra, i co my tu mamy? Prosty silniczek. Johnson, Johnson. Nie wiem, czy nie tej samej firmy był silniczek w wkrętar-, yy, wkrętaku Boscha, tego co robiłem. Tak to mogło być. Zaraz, zaraz zobaczmy, co my tu mamy. Trzy ogniwa jeden dwa wolta. Trzecie jest tutaj schowane. Proste, wszystko jeszcze na elementach zwykłych, nie przewlekanych, nie S M D. Prosta sprawa, żadnych układów, nic takiego. Jedna dioda zwykła, żeby zapomnieć o, za, no, nie zapomnieć, tylko nie pomylić o polaryzacji. I to wszystko. No, prosta sprawa. Także cóż, gdzie to moje ogniwo? Zoomik, jak wy to widzicie.
Tak się zastanawiam, tam upchać? Nie. Tu upchać. No prędzej tu, ale tak w ogóle się zastanawiam, czy nie byłoby troszkę lepsze do tego wsadzić jakieś ogniwa z ogniwa z akumulat-, z, no, z laptopów. Może to by był śmieszniejszy pomysł. Bo to już jest na pewno padnięte. Czekajcie, mogę to jakoś... Jak to jest tutaj? A, dobra, mogę to tak zrobić. To jest chyba najlepszy pomysł. O. Minus, proszę bardzo. Muszę to wszystko wyciągnąć. Chyba muszę. O. Tu flaki. Tu reszta akumulatorek. Proszę, żeby wyszedł. Dziękuję. Tutaj to samo. Pyk. Fajnie. To jest, to są te stare ogniwa. Ile by to miało? tysiąc pięćset mili? Można tak założyć, że ma tysiąc pięćset mili. No. Ciekawi mnie, czy jakbyśmy to zrobili tak i tak. O! Hmm, hmm, hmm. Tak, tak. A, a, jaki tu jest duży prąd. O. No i super. O to chodziło. Muszą być proste zastosowania, proste przeróbki. Bez komplikacji zbędnych. Teraz tylko się zastanawiam nad modułem ładowania. Czy wsadzać tu tą płytkę z tego T P coś tam, coś tam. To nigdy nie zapamiętuję, czy, czy kombinować, bo to ogniwo można tu upchać. No i tak zrobimy. To musi być prosty, szybki, przyjemne, bo w innym wypadku się nie opłaca. Znaczy, że w sumie trzy złote za to dałem, więc, więc w sumie nie ma tak najgorzej. Yy, no dobra, ja sobie to pooglądam bez was i zastanowię się, jak to upchać. Jak ja to mówię? Magia internetu.
Dwa układy do ładowania. Jak już dobrze wiem, wy też wiecie, za duży prąd z nich idzie, żeby je pociągnąć mm, od razu pod, znaczy no, żeby było to jako zabezpieczenie przed nadmiernym rozładowaniem ogniw, ale, ale to, to nie problem, to można na głowę robić też będzie. Dremelek jest. Tutaj to sobie zaznaczyłem. Prędzej będzie tutaj widać niż tutaj. Zobaczymy, czy to się uda. A, o to chodziło. O to właśnie chodziło. Dobra. Lutuję sobie kabelki do baterii i sklejamy to dalej. A mam dwa układy. Jeden mam e, H W sto siedem, to jest e, jednocześnie ładowanie, jednocześnie ogranicza pobór, ale to do powerbanku. I drugi mam H W sto sześćdziesiąt osiem, to jest po prostu czysta ładowarka. Wykorzystamy czystą ładowarkę. Jednak to skleję tym, tym epoksydem Patexa. Dłużej będę kombinował niż to wszystko warte, a jak już go sprawdziłem raz, no to czemu mam z dziada nie korzystać, prawda? Z dziada, no z dziada w cudzysłowie, bo fajny klej przecież. Wytrawne oko na pewno dojrzy. Skleiłem to tym epoksydem, ale wziąłem to szybko jeszcze, objechałem tym klejem na gorąco, żeby, e, żeby przyspieszyć proces montażu. Tak naprawdę klej tam jest, a ten pat, no, Patexa epoksydowy, ale chciałem, żeby to, nie będę tego trzymał Bóg wie ile, tylko chciałem szybko, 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 dlatego to tak ten. E, ogniwo. Ogniwo. Miernik. Gdzie mieszka miernik? Tu mieszka miernik. Żeby nie pomylić, wiecie, polaryzacji, bo byłoby prześmiesznie. Co ja robię?
Tak, tu jest plus. Czy sobie czymś wydrapać plusa, bo nie mam tu znowu markera. Ja nie mogę, no. Żeby markera nie było, już miałem nie tak dawno. Dobra, tu jest plus. Troszkę kwasu, tak jak ostatnio. Gdzie ten mój kwasik jest? No, pisaliście ostatnio, żeby kwasu nie dawać y, tym y, śrubokrętem, tylko lepiej czymś plastikowym. Szukam. Patrzę. Jakaś zapałka, cokolwiek, o. Może to. O. Chwila strachu. Zaraz zamienimy z drugiej strony. I będzie dobrze. No to co? Montaż końcowy, no cóż to. Cóż to wiele kombinować. Nie będę czekał, aż to się podładuje, Bóg wie ile. E, no z zewnątrz, z zewnątrz się niewiele zmieniło. Tutaj tylko to gniazdo jest dołożone. Dość ładnie wyszło to gniazdo. Wiadomo, muszę to wszystko jeszcze umyć. Dokładnie, no to wiadomo. Dość ładnie wyszło to gniazdo. Fajnie się udało takie jajeczko tutaj wyciąć. Fajnie wygląda ten, że jak się... No akurat to jest przypadek, nie ma co ukrywać, że jak się ładuje. Mhm. O, jak się ładuje, to tu świeci nam w środku. Także to też jest dość fajne. E, no waga. Wagowo myślę, że wyszedłem jeden do jednego albo na lekkim plusie. Cóż mogę powiedzieć? Najtrudniejszą rzeczą, co było najtrudniejszą rzeczą? Rozbiórka tego. A druga rzecz, no umieszczenie tej płytki. No zawsze te płytki to są takie, tak wiecie, no, a jakoś takoś, jakoś takoś. Tak to wygląda. W sumie można powiedzieć, że prawie jak fabryczny. Prawie jak, oczywiście dodaję. Wyczyściłem tutaj te wszystkie filtry. Czy tu jest akurat jeden filtr. Tam jest taki, a mogę wam w sumie pokazać. Tak. To robimy tak. No i czyścimy to badziewie z kurzu. Później to wszystko... Aha, to jest jeszcze taka klapka antyzwrotna. To tu.
To tu i to tu. No wszystko. Prosta sprawa, prosta operacja. E, na szczęście poszło wszystko, mniej więcej wszystko po mojej myśli. To będzie krótki, z jednego dnia odcinek. Czekajcie, aż sobie zobaczę, ile ja to... Jest prawie pierwsza, przyszedłem tu półtorej godziny. Półtorej godziny na wielkim luzie, z szukaniem elementów, z przenoszeniem. Także uważam, że dość fajna zabawka. E, trzy złote pamiętam dałem za ten odkurzacz. Ogniwo nie pamiętam ile. osiemnaście, szesnaście, mówiłem wam, ale nie pamiętam. No i ta płytka tutaj jest jeszcze ta mniejsza wersja tej płytki, czyli samo ładowanie. Nie wiem, dwa złote. No to powiedzmy, że za dwie dyszki taki odkurzacz Philipsa z ogniwem. Wydaje mi się, że, że dość spoko. Wiem, za mała rezystancja jest, znaczy za duży jest rezystor i nie będzie świecić dioda. Tak wiem, ale nie wymieniłem. Mała aktualizacja. E, miałem baterię Della. Della. Della, ale z dwa tysiące dwunastego roku, czyli w sumie dziesięć lat miała. Miała sześć ogniw, dobrze znanych, osiemnaście sześćset pięćdziesiąt firmy Samsung. Dwa z nich były spoko, naprawdę były super. Trzymało napięcie jeszcze nawet w tym trupie zmarłym. No cztery są niestety badziewiem. Dołożyłem, dorobiłem, teraz nawet ładuję. E, tam się zmieściła jedna pod spód, to będzie druga. Oczywiście za chwilę to będzie przy, przyłapane zipami, to nie będzie tak goniło, ale wszystko się fajnie mieści. Oprócz tego całkowicie zrezygnowałem z tej diody, z tego układu, wszystkiego innego, bo tam też mi się wraży-, mia-, miałem wrażenie, że tam trochę prądu ucieka. E, przylutowałem to wszystko tutaj praktycznie pod jedną, jeden punkt i dzięki temu wreszcie będzie moc, bo znaczy nie żeby to nie działało, no bo to działało, ale nie byłem tak do końca zadowolony. Myślę, kurczę, no słabe to trochę jest słabe, a przypomniałem sobie o tej bateryjce, więc nic nie traciłem, nie wiem, piętnaście minut roboty, a może będzie to lepiej śmigać, także zaraz, zaraz zresztą zobaczymy, tylko się podładuję jeszcze. Nie jest jeszcze w pełni naładowany, ale, ale, ale. No. Teraz auto wysprząta. I super. Dobra, teraz się już naprawdę żegnam. O, teraz mogę powiedzieć. Tam było około trzy cztery wolta, także jeszcze te zero przecinek trzy wolta może przyjść. A już to fajnie chodzi. No i teraz już się tak naprawdę żegnam. No. Eee, no, taka przeróbka. Trzymajcie się, pozdrawiam. Cześć.